Spotykamy się z panem Waldemarem Leszczyńskim, dyrektorem Bursy Międzyszkolnej numer dwa w Zamościu, bo tutaj właśnie jest organizowane ważne wydarzenie dotyczące Orląt Lwowskich. Po raz kolejny chcemy do tych bohaterów powracać, o nich przypominać poprzez formę historyczną, literacką. O czym jest ten konkurs i do kogo skierowany?
Tak, to już jest piąta edycja ogólnopolskiego konkursu literacko-historycznego, kierowana do młodzieży burs i internatów w całej Polsce. Patronat honorowy objął pan Jarosław Stawiarski, marszałek województwa lubelskiego, lubelski kurator oświaty pan Tomasz Szabłowski, prezydent miasta Zamościa pan Rafał Zwolak oraz starosta zamojski pan Stanisław Grześko. Oczywiście mamy też współorganizatorów. Rokrocznie, a już przy piątej edycji, także postawiliśmy na wspaniałą współpracę z Książnicą Zamojską imienia Stanisława Kostki Zamojskiego w Zamościu, ale po raz pierwszy skierowaliśmy prośbę o współorganizację tego konkursu do Archiwum Państwowego w Zamościu, do Szkoły Podstawowej numer osiem, której to szkoła nosi imię Orląt Lwowskich w Zamościu. W dalszym ciągu do wydawnictwa Tawa, to jest wydawnictwo, które wydaje te publikacje książkowe, oraz w tym roku do Biura Turystycznego Kłant w Tomaszowie Lubelskim.
Trzeba przypomnieć, kim byli Orlęta Lwowscy, dlaczego odegrali kluczową rolę też w obronie naszych polskich terenów.
To wspaniali bohaterowie w tysiąc dziewięćset osiemnastym do tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, którzy walczyli w obronie miasta Lwów, walczyli o polskość. Zresztą w ogóle tytuł konkursu Orlęta lwowskie polegli, byśmy mogli żyć wolni. To są młodzi ludzie, młodzi, właściwie najmłodszy miał trzynaście lat, ale to młodzi ludzie. W tym okresie ponad dwa tysiące sześćset czterdzieści osób młodych lwowiaków, którzy nie przekroczyli dwudziestego piątego roku życia. Stali się bohaterami, ponieważ no, w tak młodym wieku walczyć, nie wiem czy do końca rozumieli sprawę wolności, ale myślę, że sprawa wychowania w domach rodzinnych spowodowała to, że wzięli broń i walczyli o to piękne miasto polskie Lwów.
Mieli Polskę w sercu i to miejsce pamięci, cmentarz Orląt Lwowskich, mieli Państwo też okazję odwiedzić, oddać hołd tym bohaterom. Co to też za spotkania i dlaczego dzisiaj po latach również uczestnicy konkursu będą mogli ponownie tam być i też zrobić to samo?
Przede wszystkim chcemy, aby w tych wybranych formach literackich, którym proponujemy, mogą to przedstawić w formie poezji, opowiadania lub komiksu, by poznać historię obrony Lwowa w latach tysiąc dziewięćset osiemnastym do dwudziestym roku, losy Orląt Lwowskich, no i historię cmentarza Orląt Lwowskich. Mieliśmy okazję z gronem nauczycielskim być na Łyczakowie, być tam właśnie na cmentarzu, złożyć hołd, zapalić znicze. Jest to miejsce, które może nie robi, bo w tych słowach trudno ująć o wrażenie, ale robi taką rzecz, że przypomina nam tą właśnie walkę tych młodych ludzi, jak mogli w tak młodym wieku walczyć właśnie o tą niepodległość. Byliśmy tam, planujemy też wyjazd w ramach tego konkursu, bo takie konkursy to jest ujęte w projekt, gdzie są pewne spotkania historyczne, są pewne prelekcje, ale także wyjazdy. I taki chcemy zorganizować wyjazd przy współpracy Biura Turystycznego Quant z naszą młodzieżą. We wcześniejszych projektach także uczestniczyła młodzież w różnego rodzaju spotkaniach, bo wydaliśmy dotychczas osiem pozycji książkowych, ale właściwie to jest piąta edycja, a przy każdej edycji wydajemy książkę. Na przykład edycja, która była poświęcona Wilczym Tropom, jest książka pod takim samym tytułem. Później wydaliśmy My, Pierwsza Brygada, to jest w stulecie niepodległości Polski. Dwie wojny, książka następna, Dzieciństwo, młodość, marzenia tamtych lat. No i ostatnią książkę Jest takie miejsce, jest taki kraj. To jest ta poprzedzająca właśnie tą książkę, którą zechcemy wydać w miesiącu wrześniu. To jest właśnie Orlęta lwowskie, polegli, byśmy mogli żyć wolniej. Taki tytuł będzie miała ta publikacja. Tą publikację później przekazujemy uczestnikom konkursu z całej Polski, a najlepsze nagrodzone prace są przedstawiane na spotkaniu, w którym prezentujemy naszą publikację.
To na koniec informacje, gdzie należy składać pracę, do kogo się kierować i do kiedy.
Mamy termin nadsyłania prac do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Te utwory konkursowe wraz z dołączoną kopertą i załącznikami, które są w regulaminie naszego konkursu, należy przesłać pocztą na adres Bursy Międzyszkolnej numer dwa w Zamościu, ulica Szczebrzeska czterdzieści jeden. Można także przesyłać pocztą elektroniczną w formie pliku tekstowego na adres podany w regulaminie. Ogłoszenie wyników nastąpi i zechcemy tak zrobić. W skład komisji wchodzą ci współorganizatorzy do trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast rozdanie nagród będzie dopiero po wydaniu publikacji książkowej.